Sos robię wcześniej, bo ja lubię, jak on tak przejdzie wszystkimi smakami. Mam tutaj ogórki. Starałam się odlać większość wody, którą one puściły po osoleniu. Dodałam cały duży jogurt grecki, odrobina soku z cytryny. Powinien być z limonki, ale akurat nie mam. Sporo koperku. I na pewno jeszcze czosnek. Dobra. Grzesiek obok sobie popołudniowe, czy południowe śniadanie szykuje, więc stąd głosy.
Poranne.
Ponoć tak zdrowo jest. Dobra. Doprawię to jeszcze solą i pieprzem pod koniec. O, pięknie. Zawsze jak coś chcę ładnie nagrać, to mi tak wyjdzie.